Polska górą! Polska górą! Polska górą!
Jako że nasza reprezentacja popisała się w ostatnim meczu z Mołdawią, dzisiaj sobie zagramy draft reprezentacji Polski, czyli draft durniów, idiotów, wariatów, kretynów, imbecylów, bałwanów, baranów,
2,000 years later.
głupców, przygłupów i półgłówków. Ale dobra, tak na serio, zagramy sobie draft reprezentacji Polski, tak trochę będziemy śmieszkować. Będzie to polegać na tym, że muszę wybierać albo Polaków, których znajdę w drafcie, w wyborach, albo po prostu najgorszych zawodników. Także wybieram tutaj formację, wezmę chyba najgorszą pod siebie, czyli no ja nie lubię grać na pięciu obrońców, zawsze gram czwórką z tyłu, także jak idziemy po najgorszych, to idziemy po najgorszych. Tutaj najgorszą kartą moim zdaniem wydaje się albo Miedema, ale ona ma 4 na 4, albo no to McGrid zdecydowanie z tej kupy no będzie po prostu najgorszy. Weźmy napastnika, może wspaniały Arkadiusz Milik? Nie, ale jest Alvaro
Alvaro Morata yo Crimson. Alvaro Morata.
Morata, on chyba będzie najgorszy z tych wszystkich. Tak, weźmy Moratę. Chociaż tamten inform miał jedną gwiazdkę słabszej nogi, taka ciekawostka. W sumie mogą go wybrać, ale już za późno. Mamy Guirassiego, Lacazette. No tutaj tak po tempie patrzę, no to Lacazette chyba się wydaje najgorszy, także <clears throat> wybierzemy Lacazette. SPD, może Grzesiu Krychowiak. Nie ma Grzesia. Jest za to albo Brozowicz, albo Spiste. Weźmy Spiste, bo ma 1,67 m, także na SPD to jest raczej średni wynik. Na środku pomocy tutaj będę się kierował głównie tempem Sergio Oliveira. Tutaj na CPS jest Frankowski, także mamy Polaka. Wczoraj żeś się chłopie nie popisał, ale trudno, bierzemy ciebie. Na lewej stronie zagra u nas. Albo Jaume Costa. Chyba Jaume Costa, on ma tutaj statystyki zdecydowanie najgorsze. Na SO <laughs> tutaj mam jednego kandydata, 34 pace'a, nasz Argentyńczyk. <laughs> Do niego Raul Albiol, ale to będzie potężna obrona. Jeszcze jakieś 30 tempa. No, nie zawiodłem się. Hegazi 46. No i tutaj wezmę po prostu najniższy overall, bo z bramkarzami to nigdy nie wiadomo. Także Ledesma. Tak się prezentuje pierwszy skład. Teraz trzeba to jakoś uzupełnić ławką. Zobaczymy, kogo mi tutaj wylosuje. Weźmy Matias. Tutaj weźmy...
Najgorszy się chyba wydaje Alex. Tutaj no wezmę bramkarza, bo bramkarz to się do niczego nie nada. Powiem wam szczerze, nawet jakbym najlepszych brał w tym drafcie, to tutaj szału nie ma zdecydowanie. No tutaj wezmę albo Firmino, albo Taylora, ale wezmę Firmino, bo Taylor jest szybki, także on by mógł coś dać radę, a wiadomo, że Polacy nie dają rady, także to jest ich draft. Mają swoje 5 minut. Tutaj zdecydowanie albo Fabinho, albo Rodriguez. Rodriguez się chyba wydaje tym gorszym. Dobra, kolejna opcja. No tutaj zdecydowanie Koufal, Coufal, Czech, także no nieciekawie. No dobra, tutaj chyba ta kobitka, bo ma 1,83 m. A nie, mamy Polaka, no to mówiłem, jak mamy Polaka, to wybieramy Wojtusia. Wczoraj nie zachował czystego konta. A, dobra, szkoda gadać w ogóle o tym meczu. Skupmy się na drafcie, bo tu mamy 35 pace'a. Także on zastąpi nam Hegaziego, bo Hegazi jest zdecydowanie za szybkim zawodnikiem, moim zdaniem, na ten draft. Tutaj mamy mega zawodnika Di Maria, ale wezmę Me, niech będzie Me. Do wyborów kolejne. <laughs> Coraz szybci normalnie ci obrońcy. Zaraz będzie road to 40 pace, ale tak na serio, no to Albiol zejdzie i wejdzie tutaj. O, Bellingham. <laughs> No, zapomniałem, że to... No nie pozwolę sobie na niego, niestety. Wezmę tutaj Carlinhosa. No i ostatni wybór w naszym drafciku jest Dembele, ale jest też Delsen Dumfries, także go wybieram. Tak się prezentuje. A jeszcze może jakiś Czesiu nam się tutaj pokaże. Nie ma Polaka, nie wiem, który jest najgorszy, ale ten się tak ładnie do nas uśmiecha, także weźmy tego trenera. <laughs> 11 zgrania, 80 ile oceny? 81 oceny. No powiem wam szczerze, ten draft jest wybitnie fatalny, jakkolwiek to zabrzmi, ale ja spróbuję tym cokolwiek wygrać. Trzymajcie kciuki, życzcie powodzenia. Mam szczerą nadzieję, że nie odpadnę w pierwszej rundzie. Real mistrz. Zobaczymy, czy taki mistrz. No co mogę powiedzieć? Nie aż taki wybitny ten draft. Mój jest zdecydowanie gorszy tutaj. Nie śmiem w ogóle dyskutować z tym, ale mam nadzieję, że pierwszą rundę jakoś tam sobie poradzę. Takie straty nie mogą mieć miejsca, bo widzicie, Stones <laughs> biegnie całe boisko. Ja nie mogę mu piłki odebrać. Dobrze, piękny odbiór. Lacazette. Lacazette to jest paradoksalnie chyba najlepszy zawodnik w tym składzie. Tak szczerze mówiąc. Jedyne coś tutaj może powalczyć. Dobra, mamy okazję.
No to gagatek <laughs> wyszedł przy 0-0. No cóż, czułem, że tu mogę wygrać, ale nie wygram, bo rywal stwierdził, że opuści to spotkanie. Szkoda, że Polacy nie mieli takiego podejścia w meczu z Mołdawią. Mogli też sobie odpuścić. Pozostaje mieć nadzieję, że drugi rywal no nie wystraszy się naszego potężnego składu i zagra chociaż te 15 minut, żebym miał szansę mu strzelić bramkę. Bo poprzedni no nie dał mi takiej opcji. Zobaczymy jak ten. Ruszamy skrzydłem. Darder. Zobaczymy, czy okiwa Dodo. Okiwał. Dobra. No to podanie fatalne, ale nie poddajemy się. Pięknie tutaj zablokował, chyba to jest on. Albo ona, dobra, mniejsza z tym. Ważne, że my tu mamy okazję, groźną okazję. Groźną, bardzo groźną, bardzo groźną. Strzel to jest! Czy to jest Morata? Nie, to jest Sergio, nie wiem kim jest, a Sergio Oliveira. Coś ty tam robił, to nie mam absolutnie żadnego pojęcia. Ważne, że wygrywamy. Powiem szczerze, tu nawet nie patrząc na umiejętności rywala, ale gra mi się po prostu słabo, ciężko się gra. Także no jednak odczuwalna jest ta różnica w składach. Mimo wszystko na korzyść rywala, ale mam nadzieję, że umiejętnościami to nadrobię. No wygrywam przynajmniej. Rozgrywamy. Piękna akcja się szykuje. Brawo Morata, ależ pasik. Strzelaj! <laughs> 2-0, 2-0, mamy to! Zrobiliśmy to, czego polska reprezentacja nie była w stanie zrobić z Mołdawią, czyli strzeliliśmy rywalom dwie bramki. To jest naprawdę duży sukces. Rywal postanowił zagrać rożny na króciutko. Zobaczymy, czy mu to wyjdzie. Nie wyjdzie, jest Wojtuś. Wojtuś to jest klasa sama w sobie. Brawo, piękny odbiór. Tylko nie stracić tego głupio. Dobra, nie wiem nawet kto to biegnie. Costa chyba. Spróbujemy wrzucić na Moratę. Słupek jeszcze dobi. Nie! Co ja zrobiłem? Przez przypadek podcinkę kliknąłem. Byłoby już 3-0. Brawo! I mamy 3 na 3 mniej więcej. Tak się siły rozłożyły. Uwaga, co ja mam tu w ogóle zrobić? Dobra, przeskoczył jakoś. Sergi jakoś ta... A kurde. Świetnie nawet bym powiedział. Wybitnie. Może być jeszcze wybitniej. Morata, kończ to! Strzelaj drewniaku jeden. Nie, coś ty odwalił. <laughs> Coś ty odwalił. No ale dobra, wygrywam 2-0, także jest jakiś pozytyw. Będzie groźna okazja 3-0. 3-0. Mamy to. Udowodniłem w tym momencie, że nawet przy braku umiejętności moich zawodników, przy odpowiednim mentalu jestem w stanie wyciągnąć dobry sukces, czego oczywiście o reprezentacji Polski powiedzieć w żadnym stopniu nie można. Brawo. Trochę zamieszania.
I to chyba będzie gol. Pyk. Upokorzony. Upokorzony. 4-0. Prawdopodobnie Rage Quit. Tak jest, jest Rage Quit. Wygraliśmy pierwszą rundę. Jestem dumny z moich chłopaków. Czas teraz na kolejny meczyk. Drugie spotkanie. Rywal ma naprawdę solidny napad. I tutaj spodziewam się zdecydowanie większego oporu z jego strony. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Jest i Frankowski. Znowu przy piłce. Oj, tutaj... No ja bym gwiznął faul. Niestety sędzia nie był tak łaskawy. Świetny przerzut na drugą stronę. I teraz może być szansa na jakąś groźną akcję. Trochę tutaj... No, źle to rozwiązałem. Mogłem jeszcze spokojnie podać do tyłu. Tylko wiecie, jak ktoś już mi się z przodu wystawi, to aż żal nie skorzystać z takiej okazji. Bo potem takiej może nie być, tak jak teraz Morata. Uhuhuhu. Chłopie, co to był za strzał? Problemy Najmana. Duże problemy Najmana, tracimy gola, trochę z niczego, bo to pierwszy w ogóle strzał rywala. Nawet na mojej połowie nie był zbytnio. No ale dobra, przegrywamy. Trzeba się spiąć i doprowadzić do remisu, tak jak Polacy z Mołdawią. Pięknie Laka. Mogłem już strzelać w sumie nim, ale no bardzo źle to zrobię. Chociaż może bez faulu było. Jednak faul. Oliveira. Lacazette nie dał rady. Problemy Najmana. 2-0. No niestety, walczymy dalej. Ale robi się bardzo nieciekawie. Jest! Mamy 2-1. Szybko odpowiedź. I ładnie to zrobiłem. Frankowskim tutaj do Lacazette. Teraz z niczego ten gol. No ale w sumie rywal podobnie. Totalnie z niczego te dwie bramki strzelił, także czemu ja bym nie mógł? O, ależ błąd rywala! Wykorzystajmy to. Chciałem powiedzieć Morata, to był Lacazette. No i na pustaka Benzema. 3-1. Morata odzyskał piłkę i Lacazette. Frankowski. To jest faul zdecydowany, także brawo. Brawo dla Frankowskiego za wywalczenie piłki. Z pewnością Firmino wejdzie, damy mu szansę. Za kogo? Za Oliveira w ten sposób. Wejdzie sobie Karal, nie wiem nawet jak to wymówić, także nie będę próbował. I może Berenguer za Moratę. No dobra, na razie tyle ze zmian. Powalczę, powalczę jeszcze, żeby tutaj wstydu nie było. Lacazette. Piękne podanie, tylko to wykorzystać. Brakło celnego strzału, a czy celny strzał był? Zabrakło wykończenia lepszego. Może z wrzutki, może z główki, co? Nie. Pięknie, rozrzucenie.
Brawo. Brawo i gol! Gol, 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 gol. 2-3. Mówiłem, tu jeszcze będzie ciekawie. Tu ja się nie poddaję. Jakiś no nie, no w takiej okazji przecież jest 100% gol. W tej Fifie. No niestety, nie wiem, ja tam nic nie klikałem, a faul odgwizdał. Nie, może rywal to skiepści, miejmy taką nadzieję. Dobrze, dobrze, poprzeczka. Frankowski. Frankowski na skrzydle. Komu może podać? A jeszcze, jeszcze, jeszcze walczymy, panowie, dobrze, brawo. Lacazette. 3-3. Mamy to, wiedziałem, że tu jeszcze jest o co walczyć. Ależ tu ruszył na skrzydle. Świetna akcja. Tylko tego nie zepsuć. Pięknie. Brawo. <laughs> Mamy to, Lacazette królu. Prawdziwa dziewiątka. Tutaj na flecie gra. Coś pięknego. Spocony cały, ale dowozi tą reprezentację. Pięknie. Lacazette królu. Jak ja cię uwielbiam. Ty jesteś kozak. Dobrze, że ciebie nie ściągnąłem. Ratujesz nas tutaj z opresji. Pięknie, brawo panowie. To jest ten mental, którego brakuje niestety reprezentacji. Pięknie Szczęsny tą rękę wystawił i obronił ten no celny i naprawdę świetny strzał. I Frankowski, brawo. <laughs> Ależ on jest szybki, to jest to. To jest ta siła. Strzelmy nim, strzelamy nim. To już nikt nam tego nie zabierze. 6-3. Przegrywaliśmy 3-1. Pionę zbija z każdym kibicem, nie wiem kto to nawet był. Uff, piękna sprawa. Ależ tutaj no walczą, żeby tej bramki kolejnej nie stracić. I bardzo dobrze, taki mental to ja szanuję. Tu nie wiem co się odwala. <laughs> Dobra, ale mam piłkę. Zobaczymy, czy sędzia nam jeszcze pozwoli jedną akcję przeprowadzić. Chyba tak, chyba jeszcze będzie żółta kartka dla Gvardiola. Uwaga, dobijmy jeszcze rywala. Może jakimś power shotem? Nie, jednak bez power shota. Ale wygrywamy. Mental z cyklu top. Wygrywamy w świetnym stylu. Przegrywaliśmy 1-3. Aleksander Lacazette. <laughs> 5 bramek na 6. To był ten zawodnik, którego potrzebowaliśmy. Trzecie spotkanie naszej reprezentacji może okazać się tym ostatnim. Miejmy nadzieję, że nie, że postawimy się tutaj rywalowi, który zdecydowanie ma lepszy skład. Tutaj nie ulega to żadnym wątpliwościom, ale kibicujemy naszym. Karny! Mamy rzut karny. Brawo, brawo panowie. Kim możemy strzelić? Dobra, niech strzela ta z pistę, czy jak ona tam ma, bo ma niby najlepsze karne. Prawy górny róg. Bez szans, bramkarz, wygrywamy już w trzeciej minucie.
Nie. No dobra. Mhm. Pa. Ja tutaj miałem bardzo ważny telefon z EA. No, obgadywaliśmy sprawę, żebym wygrał ten draft cały i strzeliłem tutaj drugą brameczkę, proszę państwa. To się stało faktem. Czy ja właśnie jestem bardzo blisko finału, najgorszym możliwym składem? Powiem tak, może umiejętności nie mają, może są słabi, ale absolutnie nikt im nie zabierze woli walki i zaangażowania w to spotkanie. W każde spotkanie, które tutaj już rozegraliśmy, dając siebie naprawdę 110%. Morata, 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 Rage Quit na 99%. Zrobiłem to. Mamy finał. Czy ja wygram draft tym składem? Przekonamy się za kilka minut. Dobrze, to już jest ten moment. To jest ten czas, kiedy patrzę na was cały świat, cała Polska. Ostatni mecz, finałowy mecz. Panowie, po zwycięstwo. No właśnie, od słupeczka. Strzelcem bramki chyba jakiś Acosta. Oj, karny. Co? Ale dobra, mam piłkę. Dobra, trochę farci. <laughs> 1-1. Ja tutaj już chciałem karnego, chciałem dyskutować. Normalnie pozew na sędziego zgłosić. Ale mamy brameczkę. 1-1. Brawo. No stykowe piłki staram się. To tutaj też na... Kurde, nie. Co za pech. Co tu się w ogóle... No nie wiem, jak to wpadło. To jest ewidentny faul. Panie sędzio, czy tam pani, nie wiem, kim ty jesteś. Gwizdku użyj czasem. No i przez to przegrywam już. 3-1. No i się wszystko posypało. 4-1. Było tak świetnie i chyba po zabawie. Walczymy w dalszym ciągu. Walczymy, strzelamy. O to chodzi. Robię w tym momencie zmiany. Potrzeba tutaj na boisku Firmino, świeżej krwi. I Carlinhosa, niech wejdzie sobie. Stosuje proste środki. Ale co mu się dziwić, moja obrona ma łącznie 90 tempa. <laughs> Tyle pewnie co jego jeden napastnik, Osimhen. Jeny, Szczęsny, coś to odwali. Przecież to jest niemożliwe, że Laimer taką bramkę ci ładuje. Chłopie. Zawiodłem się, Szczęsny ten mecz zawalił. Dobra, czerwona kartka, wylatujesz, chłopie. To co? Bramka? Świetnie. Nadrabiam. Jeszcze mamy 13 minut na dwie bramki. To jest dużo. Tylko ja się boję, że rywal zaraz zacznie grać na czas i faulować w randomowych miejscach. Jak w polu karnym to git, ale no może być naprawdę jeszcze ciekawie, mam nadzieję. Dobra, jednak nietypowe, bo mi... Jezu, ten Szczęsny, no piłka w niego wleci, on się odsuwa, no co to jest za bramkarz?
No to był strzał rozpaczy. Ostatnie próby na uratowanie tego rezultatu. No tu... Dobra, Lacazette. Szybszy jesteś niż Gabriel. Tutaj druga żółta, czy nie wiem, czy pierwsza. Dobra, wrzuta. Rozpaczliwa. Dobra, po meczu. Brawo, brawo dla moich zawodników. Wszyscy teraz brawa w komentarzach. Walka była do samego końca. Tu naprawdę niewiele brakowało. Dobra, jeszcze strzelę jedną. Ale to już jest nie do odrobienia. Ostatnia. No niestety, było blisko. Jeszcze jakbym to odebrał, to może, ale... No niestety, tak jak mówiłem. 3 wygrane, jedna porażka tym składem. Uważam, że to jest naprawdę ok wynik. Jakbym miał chociaż, nie wiem, jakiegoś Dembele tam na napadzie, to mówię, z całym szacunkiem do rywala, ja bym go rozgniótł. Ale no dobra, mamy nagrody. Mamy nagrody. Brawo dla chłopaków za walkę. Złota paczka piłkarska premium i duża złota paczka premium. Zaczniemy od tej dużej złotej paczki. Co my tu mamy? Czy to jest ikona? Nie, to jest ta kobita. Jezus, nabrałem się, ale jest inform. <laughs> Myślałem, że to jakiś Ribery. Jest inform, więc stratny raczej nie będę. Jeszcze myśliwy. Coś pięknego. Także już tą jedną paczką praktycznie jestem na zero. Inform znowu? Nie, złota karta. Ronaldo? Ronaldo! Mamy to! Dobry ten draft był jednak. Dobry był ten draft. Oddało. Wiem, że to jest 15 koła, pewnie tyle co Foder, ale no trafić Ronaldo to jest zawsze niesamowita sprawa. Jeszcze De Paul też coś tam kosztuje. Ile Ronaldo? No z 15 koła, no to mówię, tak z 15 koła na plus będę na tym drafcie. Warto było go zagrać. Mam nadzieję, że wam się podobał film. Jeśli tak, łapeczka w górę. No i komentarz dla Ronaldo. Nie wiem, GOAT, czy co tam napiszecie, będzie super. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!